Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Rayman Legends. Ray... Legends? Tak, Legends. Zapomniałem już nazwy, ale zdobyłem wszystkie małki, zobaczcie, brakuje mi tylko dziewięciu, czyli na tych trzech poziomach, co tu są i będziemy mieli tą postać odblokowaną. Jestem bardzo ciekawy, co to za postać, więc nawet nie będę się tam męczył, sprawdzał, o, nie wiadomo co robił. Po prostu zacznijmy tę misję. Chociaż wiem, że będą męczarnią dla mnie pewnie. Ojej, wiecie, jak ja mam dosyć misji, których się pływa, to jest po prostu już kosmos. Ja już mam ich tak dosyć, że to jest szok. Jestem ciekawy, czy te mapy są e, takie same, a może troszeczkę podobne do tych, e, w których już graliśmy. Wydaje mi się, że to jest ta sama mapa, tylko że w tym zakrzywionym obrazie, jak z telewizora takiego kineskopowego, bodajże one sobie były kineskopowe, nie pamiętam. Ale tak, po prostu nienawidzę, już wam mówię, nienawidzę map, w których się pływa. Dlaczego? Robiłem, znaczy była mapa, był cały zbiór map wodnych i one były tak okropne, że to jest normalnie szok. Ja, ja już po prostu pluję tą wodą. I to tak dosłownie, bo ich, jej było po prostu za dużo. A jeszcze to nie jest nawet przyjemne. Naprawdę, to jest, to jest jedyne co to denerwujące. O kurczę, jeszcze skoki jakieś tu trzeba robić. Walczyłem z wieloma bossami w tej grze. Nie wiem, chyba z trzydziestoma tysiącami, nie wiem ile ich dokładnie było. Ale z tym robakiem też walczyłem już raz. I był dosyć dziwnym i strasznie denerwującym bossem, bo trzeba było go trafić w odpowiedni moment. O, uwielbiam mapy, w których się zmienia kolor na e, brak koloru. To jest mój ulubiony kolor, bym nawet powiedział. Czy to już może się skończyć? Ja już, ja już raz przeszedłem tą rundę. Czy ja już mogę, mogę zakończyć? I to od początku muszę przechodzić. Zapomniałem, że te muzyczne ostatnie ośmiobitowe trzeba od początku przechodzić. Przecież mi to rok zajmie. Tak jak poprzednie. To poprzednia mapa, czy jeszcze wcześniejsza? Którąś mapę robiłem trzysta razy chyba. I, i dopiero po trzystym razie mi się udało. To jest, już jest naprawdę potworność. Jak można tak robić komukolwiek? A jeszcze tutaj jest jakaś zagięta rzeczywistość, czy cokolwiek innego to jest. Ja nie wiem. Po prostu ta gra zwyczajnie mnie nienawidzi. I to w ogóle... Ta piosenka w wersji tej, tej ośmiobitowej jest y, słaba moim zdaniem. Zwykła wersja jeszcze mi się podobała, bo jeszcze tam y, pokracznie dośpiewywałem do niej. I to naprawdę pokracznie, to już był ten poziom, w którym... O kurczę, trafiłem. <gasps> Trafiłem, już myślałem, że nie. To już, to wiecie, to było na zasadzie e, wyskakiwanie, wskakiwanie w dźwięki, które kompletnie e, nie miały sensu. Ojej, teraz złapać tego ziomka. Trudno tam.
Nie, nie obchodzą mnie lumy, nie są mi kompletnie potrzebne. O kurde, nie macie... Zablokowałem się, powinienem skoczyć i uderzyć i od nowa muszę, nie wierzę. Czy możemy już się tam teleportować jakoś? Nie ma jakiegoś, nie wiem, yy, kodów do tej gry, te, na teleportację. Dajcie mi po prostu te małaki. Ja dosłownie dzień wcześniej, przed nagraniem tego odcinka, dzień wcześniej zerwałem całą nockę prawie, poszedłem spać koło piątej, żeby zdobyć te wszystkie małaki, których nie miałem. To było tak okropne. Ja już mam dosyć naprawdę tej gry. I poniekąd się cieszę, że, że już ją kończymy. W zasadzie ostatni odcinek był już, już był ostatni odcinek, a to jest taki, można powiedzieć, dogrywka, bo stwierdziłem, że jeszcze wam pokażę, co to za postać jest za te siedemset małaków. Mam nadzieję, że będzie warto ją zdobyć, a nie, że się okaże, że pół życia straciłem na to, żeby, żeby się tylko podenerwować, tak? A naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu mi zajęło zdobywanie tych małaków. Powtarzanie niektórych misji po sześćdziesiąt razy, bo się okazuje, że jakimś cudem e, jakiegoś tam małaka nie zdobyłem. Albo gdzieś tam się zablokowałem i, i ciągle ginąłem. Naprawdę to jest na, taki, na takim poziomie. Przepraszam, muszę się skupić chwileczkę, bo nie chcę powtarzać tej misji po raz kolejny. A tutaj odległość od tych, tych wygląda, jakby to było, nie wiem, trzydzieści metrów. A w rzeczywistości to jest jakieś, nie wiem, dwa centymetry, więc to jest na takiej zasadzie. Przez wszystkie rundy grałem Glueboxem, później się przerzuciłem chyba na Raymana i teraz gram tym, bo go zdobyłem. Mam nadzieję, że on mi przyniesie szczęście, bo robię tą mapkę już chyba trzeci raz. Jeżeli się nie mylę, i to jest koniec. Wow. O, kurczę. A to jest jedna z trzech. Jeszcze, jeszcze dwie. Ale jak widać, nadal nie wyszedłem z, z wprawy i mam trzysta czternaście, więc nadal mamy złoto. Y, o, oczywiście nie w każdej mapce mam złoto, ale puchary są. Znaczy nie te kolorowe, ale te zwykłe za poziom cały. W ogóle zobaczcie, że to jest tak zabawne. Posłuchajcie tego. On mówi to, tą nazwę. A tu nie, tylko krzyczą. Zabawne, zabawne. Nie wiedziałem wcześniej. To jest... A, Dragon Slayer. Nie pamiętam. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt trudna, bo to jest tak chyba podzielone, że trudna... O, super, pikseloza. Uwielbiam, jak nie, nie widzę obrazu, albo ten obraz jest... No właśnie, taki. O, już była królowa na początku, czyli ta mapa nie może być zbyt długa. Nie trafi... Za, za nisko skoczyłem. Ja chyba robię to samo, co wcześniej właśnie na tej mapie. Tak mi się wydaje, że, że tak samo ją wtedy przechodziłem, że trzydzieści razy i... O, udało mi się. I, i na tym samym poziomie po prostu umieram. Tak mi się przynajmniej wydaje. A mogę się mylić. No i tu mam jeszcze jakiegoś loma. Zabawne jest to, że wszystko dosłownie, cała mapa jest rozpik... Ja myślałem, że się nie złapię. Cała mapa jest rozpikselizowana. To bardzo trudne słowo. A tylko moja postać, ten mój awatarek w lewym górnym rogu jest normalnie. I te lumy. No i ten znacznik, ale ten znacznik to standard. Dobra, skupię się, przepraszam, bo, bo nie chcę powtarzać tej misji pięćdziesiąt razy, szczególnie, że nawet nie wychodzę z początku.
Wyjdę z początku, to będę mógł zacząć sobie jakoś kolwiek komentować, tylko Maciej, proszę, nie zrób tego co wcześniej. O, teraz, o, nie, tu już byłem, czyli, czyli tu mi się wcześniej udało dojść. Tutaj skoczyłem właśnie, bo coś tak, ja myślałem, że wcześniej jest, nie skoczyłbym. No i super, Maciej, ty miałeś się zamknąć na chwileczkę. Miałeś się na chwilę zamknąć, żeby po prostu się skupić, a ty co, nawet tego nie potrafisz zrobić. Dlaczego dają mi misje, w których muszę biegać? Wiecie, jak najgorsza była misja? W której dosłownie była, ja, ona jest na odcinku w ogóle, na takiej pustyni, gdzie zdobyłem tylko dwa małaki z trzech, bo trzeci już był naprawdę potężny do zdobycia. To jest, to już naprawdę było... Nie wiem, robiłem, pamiętam, że y, tamten poziom robiłem z trzydzieści razy. Proszę skocz, dziękuję. Ja już nic nie widzę. Robiłem z tamten poziom, nie wiem, z czterdzieści razy i nie mogłem ostatniej postaci zdobyć, a co się okazało, że ja muszę po prostu jakimś tam tajnym skrótem to zrobić. A to było akurat króciutkie. <gasps> Ja nie wiedziałem. Muszę od początku. Ja cię, ja myślałem, że to koniec już jest. Zostałem oszukany, bo już zacząłem, już się rozgadałem na temat poziomu, w którym musiałem biegać. Przeskoczyłem nawet. To już jest na ten etap, w którym już nawet nie, że nie doskakuję, tylko przeskakuję. Ale teraz to w ogóle już mi się buźka zamknęła już tak na maksa. Szkoda, że o, to jest ten moment, w którym już kompletnie nic nie widzę. Widzę tylko zarysy niektórych postaci, niestety. A to nie jest dobre w moim przypadku. Ale dobra, Maciej, dalej musisz być skupiony. To nie jest ten moment, w którym możesz być cicho, właśnie, bo bym zginął teraz. Tutaj jestem bardziej rozpikselizowany. Nie trafiłem. Ja pinkolet. A w ogóle tło nie jest za bardzo rozpikselizowane. Jest takie, takie normalne, bym powiedział. Ja myślałem, że to jeden z tych poziomów, które zrobię, nie wiem, w trzy sekundy i... Ta, jasne. Ty, jaki kiedykolwiek zrobiłeś poziom w trzy sekundy, Macieju? Ten pierwszy, podstawowy. Dobra, jesteśmy w tym momencie akurat bardzo prostym, tylko wystarczy uderzać w momentach niektórych. Mam nadzieję, że po którejś próbie nie wskoczę do tej lawy, bo tutaj lawa jest oczywiście. Albo, że nie będę miał problemu z wyskoczeniem z pewnego miejsca, które zaraz zresztą zobaczycie. E, mianowicie on jest tutaj właśnie, bo tutaj też jest lawa u góry. O, tutaj właśnie. Już trzeci raz prawie w nią wpadłem. Teraz Maciej, doskocz, błagam. O, trafiłem. Czy to jest koniec? Powiedzcie, że to jest koniec. Nie.
Nie, bo ta gra mnie nienawidzi. No co? Ja przecież nic nie widzę, a wy jeszcze mi coś takiego dajecie tutaj. To jest, to już jest znęcanie się nad graczami. <gasps> Widzieliście to? Nie, smoki, zapomniałem o smokach. Tam w ogóle pod koniec było ten, z trzy razy lawę dotknąłem. Ja zapomniałem, że ten poziom jest tak długi, przecież ja te smoki czterdzieści razy robiłem. No i tak ostatecznie pewnie wrzucę to jako skróconą wersję całej, całej rozgrywki mojej. Zabawne jest to, że dosłownie siedzę z tą samą miną, taką, z taką frustracją na twarzy, jak siedziałem y, właśnie zeszłej nocy i grałem, żeby zdobyć te moaki. <laughs> To jest akurat zabawne. Macieju, teraz się postaraj. Trzy głębokie wdechy. O, trafiłem. Dobra, tu, tu już nie będzie chyba trudno. Tutaj tylko te smoki, trzeba orientować się. No jeszcze lawa po drodze jest tutaj. Ta lawa też jest okropna, nie lubię jej. Bo czasami mi się wydaje, że za szybko skaczę. No super! Super! Jeszcze nic nie widzę. Za szybko skoczyłem. Nie, proszę powiedzcie mi, że to koniec. Ta, jasne. Chciałbyś. Przecież ja nic nie widzę. O, to już są piksele. A! Czy to koniec? Błagam, proszę, koniec, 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 błagam, błagam. Nie, to nie jest koniec. O, o, ja, to były randomowe spacje, rozumiecie to? Aż muszę się poprawić, wybaczcie mi. Musiałem się poprawić na fotelu, bo już normalnie moje ciało mówi, że Macieju to było zbyt, zbyt potężne. Musieliśmy za bardzo napiąć ciało, żebyś to przeszedł. Dosłownie. Napiąłem każdy mięsień, każdy zwieracz. Ale udało mi się, wow. Po prostu jestem się tak dumny. To jest ostatni poziom, który muszę w zasadzie zrobić i zdobyć te... Już myślałem, że gdzieś małaka nie zdobyłem. To jest ten potworny poziom. Ten, ten, ten... Yy... Nie, nie pamiętam go w ogóle. Przepraszam, ale pamięć mrówki, zdarza się. Co jest? Na który miało się patrzeć? No nie, no nie. Patrzę się na prawe dolne. Możecie napisać, o, już nieważne. Może, ale zresztą możecie napisać, na który się zaczęliście jako pierwszy patrzeć i który obserwowaliście. Może wszystkie, jak ja na początku. Wiecie, że klikam, o, właśnie, strzałkę w prawo. Super, wszystkie przeszkody naraz. Ej, nie pamiętam tego poziomu kompletnie. Nadal klikam strzałkę w prawo, żeby nie było. To, że się obraz zmienia, to nie znaczy, że... O, ja, ja. Aha. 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 Znowu prawy dolny. Nie, teraz lewy dolny zrobimy. Dobra, będziemy patrzeć na lewy dolny. Później będzie prawy górny, żeby nie było. Będziemy ciągle zmieniać.
Jestem ciekawy, czy da się spatrzeć na środek i widzieć wszystkie naraz. Nie sprawdzałem tego, można sprawdzić. Tu jest królowa, bardzo chętnie ją przyjmę do swojego grona wyznawców. Nie wiem do końca, co tam dalej mam zrobić, bo tutaj się odpalają już te yy, właśnie pikseloza. Po prostu nie będę się ruszał, o. Jak zobaczę jakieś kolce, to będę skakał. O kurde, już myślałem, że za ten, źle skoczyłem. Albo że nie skoczyłem. Zdarza się też tak. To, to jest ta babcia na trumnie latała. No nie. O ja. Dobra, tu jest ten małak. Zdobyłem chyba króla, mam nadzieję. Tak. Psz, co się dzieje? Tu, o, no nie róbcie tego. Dobra, i znowuż poczwórny, prawy górny. No tak, jeszcze więcej, czterysta ich dajcie. Co jest? Za który? Dobra, ja mniej więcej środka się patrzę. O kurde, co tu się dzieje w ogóle? No tak, jeszcze szybsze. Dynamiczniejsze te przejścia zróbcie, żebym już w ogóle nic nie widział. Jak się pikselizuje obraz, to zauważyłem, że często małaki się pojawiają. Proszę, nie zrzucajcie mi nic na głowę. Co? Co jest? No, no pewnie, no świetny poziom. Ale nie, naprawdę ładnie zrobiony. Nie powiem, że nie. Ale naprawdę ciężki. Nie wiedziałem, na co się patrzeć w pewnych momentach. Po prostu na, na pamięć gdzieś tam. Moja, moja podświadomość wiedziała mniej więcej, gdzie tam skakać. Bardzo się cieszę, że gdzieś tam... O, miłośnik diamentów dostałem osiągnięcie. Wy go nie widzicie, bo przechwytuję gry, a nie obraz. Znaczy ekran, może dlatego. I zdobyłem siedemset małaków. To jest ten moment, w którym powinniśmy się cieszyć, a ja... Ja się nie cieszę. O! Wow. Tak, dostałem puchar, wow, dostałem trzy osiągnięcia. Niesamowite, udało ci się uratować wszystkie małaki w rozdrożach marzeń. Znów zapanował pokój, a złoty małak jest wolny. W nagrodę przyjmij sto pięćdziesiąt tysięcy lumów, a teraz pokaż znajomym, na co cię stać. sto pięćdziesiąt to mało, niewiarygodne, udało ci się uratować ten świat przed koszmarem i oto dziesięć szczęśliwych losów i trzydzieści tysięcy lumów. Czyli dostałem bardzo, bardzo dużą sumę lumów. I ten złoty małak... Naprawdę? Naprawdę? Ja myślałem, że to jest jakaś nowa postać, a nie małak. Przecież on nawet nie jest ładny. On jest, on jest brzydki, on po prostu się świeci, jest żółty. trzydzieści lat mojego życia poszło na marne. Właśnie w tej chwili. Dobra, utkaj się tam. Już mnie denerwujesz. Chociaż zobaczmy, jakie nowe postacie nam się za te lumy odblokowały.
Może to będzie ciekawsze. Gluebox i małak kolejny. W ogóle y, sam fakt, że wiecie, zdobycie siedmiuset małaków to jeszcze jeszcze tam, nie? O, co to jest? Ten król małaków. Ale zobaczcie, milion y, tych lumów zdobyć, żeby zobaczyć, jak wygląda ten Rayman. Hmm, ciekawe. Nie, nie będę tego robić. Ale jestem ciekawy, jak wygląda. Może gdzieś tam sobie poszukam w internecie, was, wam, wam też to radzę, jeżeli chcecie się dowiedzieć, albo zagrajcie i pozdobywajcie te lumy. No przecież nikt wam nie broni. W ogóle zobaczcie, ile mam te... Brakuje mi dosłownie po kilka z, z każdego. Jeden, może trzy z każdego mi brakują, jak widzicie. Wszystkich mam chyba, chlebki mam wszystkie i to z tego się cieszę. A to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.